I thought love was only true in fairy tales, meant for someone else, but not for me.
Jesteśmy grupą wolontariuszy ze Szkoły Budowlanej z Mielca.
Zorganizowaliśmy zbiórkę makulatury. Zebraliśmy kilka ton na cele charytatywne.
Pieniądze przeznaczyliśmy na pomoc dzieciom z domu dziecka. Zakupiliśmy artykuły, środki czystości, kosmetyki oraz żywność.
Zorganizowaliśmy również zbiórkę pieniędzy. Za te pieniądze kupiliśmy karmę, którą zawieźliśmy do schroniska w Mielcu.
Dodatkowo zrobiliśmy trzy solidne ocieplane budy.
Zbieraliśmy również zakrętki, które zostały sprzedane i pieniądze zostały przeznaczone na hospicjum w Lublinie.
W marcu poszliśmy do RCK w Mielcu w grupie 9 osób. Poszliśmy od deskę.
POMAGAMY dzieciom z Madagaskaru. Zorganizowaliśmy kiermasz ciast. Pieniądze zgromadzone na kiermaszu przeznaczyliśmy na zakup posiłków i sprzętu potrzebnego do edukacji.
When I wanted sunshine, I got rain. And then I saw her face. Now I'm a believer, and not a trace of doubt in my mind.
Pieniądze zebrane przez młodzież z Mielca pomogły nam zapewnić posiłek w trakcie półkolonii dla naszych podopiecznych, dzieciaków na Madagaskarze, a także zakupić potrzebne materiały do remontu stołówki.
Nazywam się ojciec Filip Buczyński, jechałem po to, żeby podziękować naszej młodzieży za zbiórkę polipropylenu, czyli po prostu nakrętek.
Used to trying, all you get is pain. When I wanted sunshine, I got rain. And then I saw her face. Now I'm a believer.